Siemka widzowie, czy chcecie zobaczyć najłatwiejszy sposób na zarabianie szybkich pieniędzy w Farming Simulator 17? Jeżeli tak, to klikacie sobie modyfikację, macie to. Nie pamiętam, skąd to pobrałem, ale chyba inne. I tutaj macie sobie ten i szukacie takiego sobie i szukacie... Gdzie to było? Czekajcie, zaraz wam pokażę. Ogólnie polecam taką mapę i taką mapę. Dobra, przejdźmy do tego moda. Dobra, mamy go. Mam. To jest ten, nazywa się Money Tool. Ogólnie jak na niego klikniecie, to będziecie mieli instrukcję, jak go obsługiwać. Więc tutaj macie na przykład najlepszy sposób na ten, najłatwiejszy i najlepszy sposób tego obsługiwania. Strg plus Alt plus 9. Czyli wam pokażę, jaki manewr wykonać na klawiaturze. Ctrl, Ctrl Alt i tu klikamy dziewiątkę. Tylko ja nie umiem tego pokazać wam. Okej, poczekajcie, teraz pokażę. Ogólnie mam takie coś. Teraz to na to postawię i teraz wam to pokażę. Klasuń. Czekajcie, bo te ręce... Te paluchy znaczy, no. Ręce. Musicie odwrócić. Dobra. Ciężko to się będzie. Poczekajcie, zrobię ten cięcie. Okej, mamy to. Teraz tak, Ctrl Alt i dziewiątka. I w tym właśnie momencie mamy ten milion pieniędzy. Pokażę wam to jeszcze na tym, na moim save'ie. Już wchodzimy do Jasienicy. To jest ogólnie mój już save z 2024. To już poznaję po stosie siana i tu po bramie, ale nieważne. Przejdźmy do naszej sztuczki. Stawiamy to tu. Ctrl, Ctrl Alt 9. Proszę bardzo. Czekajcie. Trochę tego zrobię. Mam już 20 milionów dzięki tego. Więc nie promuję żadnego skamu, to jest realne. Więc proszę sobie pobrać, jak ktoś ma komputer. Bo chyba na PlayStation, bo na konsoli to nie działa. Trzeba to sprzątnąć. I to też. Sprzątnięte. To by byłoby na tyle. Ja wychodzę bez zapisywania, bo już na tym nie gram. Mam nowe. Na razie, cześć. Oj, tu mnie widzicie.